W tym odcinku Robert, Maciek i Bartek pływali z delfinami. Odwiedzili podwodny świat
Jestem płaszczką. Ty rekin!
i podjęli się ekstremalnych wyzwań w aquaparku. A na koniec zjedli kolację na sto dwudziestym drugim piętrze w ekskluzywnej restauracji. Gdzieś na odległej galaktyce Ziemi, a dokładnie w Dubaju, wyszkoleni superagenci, zwycięzcy rankingu mistrzów oraz pasut, zwykły kibic Bartek i operator Mateusz udali się w tajną, fajną misję Misja Dubaj, której celem jest pomoc istniejącej cywilizacji, dobra zabawa, uratowanie ludzkości i przeżycie niezapomnianych wrażeń. A propos niezapominania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji i kciuka do góry. I jeszcze jedno, odcinki z serii Misja Dubaj mają na celu pokazanie, dlaczego warto grać w Betclic, brać udział w misjach Betclic i generalnie trzymać się z Betclic. Więc jeśli jesteś już w Team Betclic, to pokaż ten film znajomym, w końcu razem raźniej. No może nie zawsze, ale przeważnie.
Misja Dubaj rozpoczyna się właśnie teraz, bym chciał powiedzieć, ale rozpoczęliśmy wczoraj, proszę Państwa, przed nami pływanie z delfinami. Mieliśmy jedno ostrzeżenie, nie można z nimi pływać. Można się tylko, można się z nimi tylko bawić, czyli coś to...
Co, naprawdę? A co to za różnica? Opowiedz nam.
Pływanie polega na tym, że przemieszczasz...
Naprawdę? Wow, Maciek, masz tyle ciekawych informacji. Lecimy, słuchajcie, będziemy robić, co nam się podoba. Szybciej, jak sobie do delfinów już. E, właśnie zastanawiam, zastanawiamy się, czy mam szansę z delfinem, bo tak, rączki krótkie, zasięg mały, śliski jest, ciężki.
No umie się naprawdę wykaraskać ze wszystkiego. Jak z...
Nie, słuchajcie, delfinków nie wolno męczyć, chyba że potem w pokoju hotelowym zmęczyć delfina, jak to się mówi, tak?
Nie.
No to, to tak najbardziej. <laughs> Jezu, ale ty, one się tak po prostu słuchają. O, widać, że on im coś pokazuje, one to robią.
Patrz.
Na przykład Mateusz, tutaj co tu stoi za kamerą, połowy poleceń nie wykonuje, delfin sto procent.
Tylko je karmią.
<laughs> Faktycznie, ty, musimy mieć dla Matiego takie smaczki, jak coś zrobi, to tak pyk.
A umiesz tak jak delfin?
<laughs> Taką małą...
W tym momencie przyszedł do nas ochroniarz i powiedział, że nie możemy nagrywać profesjonalną kamerą. Tłumaczenia Roberta, że operator kamery nie jest profesjonalistą, nie pomogły. I od tego momentu zaczęliśmy nagrywać telefonem. Gdzie są te delfiny?
Słuchajcie, okazało się, że mamy taki najtańszy pakiet i będziemy po prostu oglądać film o delfinach, ale w kostiumach kąpielowych. No, dobra.
Warto było przejechać sześć tysięcy kilometrów.
Koniec pływania z delfinami, lecimy.
Get up on your feet, this is a shakedown. Order up that beat just like it's takeout.
Show me you got soul inside those new shoes. And you can rock and roll with the attitude.
Panowie, jakie wrażenia?
Super.
Bardzo miło, przyjemnie, ślisko, wilgotno.
Nie były takie śliskie wcale, ja myślę, że będą śliższe. On był taki no...
Jak ja go dotykałem, to mój był, on był śliski.
Jeszcze wtedy był śliski, a już przy tobie był nieśliski.
No a mnie dotykało płetwą po, po, po kieszeni, no a ciebie nie wiem.
Wspaniałe y, przeżycie.
Tak, cudowne, słuchajcie, pamiętajcie, nie śmiecimy do oceanów, śmiecimy Maćkowi na posesję.
Ladies and gentlemen, słuchajcie, sprawa jest taka, że jesteśmy sobie w y, bardzo fajnym, zajebistym miejscu i wyobraźcie sobie sytuację taką, że za szafki dodatkowo trzeba płacić. Ile? pięć dych jest? pięćdziesiąt złotych jest od szafki. Dla porównania tak wygląda szafka.
Ale jak wiemy, wielkość nie ma znaczenia.
Jest okej.
Niestety Robert miał problem z otworzeniem swojej szafki i musieliśmy czekać na pomoc obsługi.
Two two one. Two two one, great, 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 great. Pierwsza szafka, pierwszy kod mi dali, nie działał. Czekałem dwadzieścia minut. To nie jest tak, że w Dubaju wszystko świetnie zorganizowane. Jeżeli zazdrościcie mi, że tu jestem, to wyobraźcie sobie, że straciłem właśnie godzinę na to, żeby zamknąć ręcznik w szafce. No i ręcznik mam tutaj, już nawet nie wiem, co mówię. A ręcznik kosztuje czterdzieści złotych tak w ogóle. Więc cieszcie się, że tu nie jesteście, bo tu nie jest tak fajnie wcale.
Ależ to pięknie wygląda, proszę Państwa. Spacerujemy sobie po tym dubajskim aquaparku. Idziemy zaraz na jakiegoś Posejdona. Bartek mnie tu prowadzi, bo on już tutaj był.
Tu wcale nie jest tak fajnie, jak wam się wydaje.
Tutaj są takie kolejki jak na otwarciu Lidla i jakiejś nowej promce, co rzucą.
No. A przy okazji na górze otwierają Lidla. No co, gramy w kamień, papier, nożyce, kto zjedzie na tym Posejdonie, który wygląda dosyć pionowo. Raz, dwa, trzy. No i dziękuję, no. Do widzenia, miło było was znać. Na razie. Tak to wygląda. No, takie solarium. I tam śmietnik jest od razu. Ty rekin! Ale rekin!
To jest...
Ale malutki!
Baby shark tu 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 tu, baby shark tu tu tu.
To jest prawdziwy zakład. Kto nie wskoczy, nie je kolacji.
A tego dnia akurat mieliśmy zjeść w najwyżej położonej na świecie luksusowej restauracji.
Trzeba sobie złowić kolację.
Albo kolacja złowi ciebie! <laughs> O!
A wy nie, nie machnijcie się tak i zostawcie łapkę w górę.
Patrzcie, jak te wycieraczki potrafią ewoluować, nie?
Spany.
Teraz jestem, jestem płaszczką. Jakie kurwa brzydkie, zobacz jaka brzydka.
To był astronauta. Proszę Państwa, czas na kolejne wyzwanie, skakankę i uwaga, kto skoczy najmniej na ręczniku, bo nie mamy skakanki, ten nie je dziś wieczorem w ekskluzywnej restauracji.
Sfinks! Restauracja Sfinks.
Tylko że on tu ma pięć gwiazdek. Dobra, skaczemy.
Nie ma jedną gwiazdkę Michelina, ma nie pięć.
Śmieję się, że Sfinks ma pięć gwiazdek.
Ale czy jesteś... Dobra, prosty człowiek, on nie wie, co to jest.
A prosty, ja nie jestem prosty, tylko jestem zwykły.
Co to jest? A jakie...
Chodźcie, chodźcie tu.
<laughs> Dobra, ile było?
Ile było? Napiszcie w komentarzu, ile było. Skacza tam.
Uwaga, trzech trzydziestolatków w aquaparku dla dzieci. No Bartek, brawo, brawo!
Dobra, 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 dobra.
Wygrał! Patrzcie, jak się skacze. Trzy, cztery.
O,
Fuck! Chciałem zjeść tam, tam. Ej, a tam droga jest, co?
Co?
Tam jest droga, bym nie płacił.
Bardzo. Jest najdrożej jak się da.
Nie, nie płaciłbym.
nie płacił.
Nie.
A żeby się zatruli.
I proszę Państwa, jesteśmy pod Burj Khalifą, wyjeżdżamy do góry, jemy kolację, ale ten pan nie je.
Ja niestety nie wiem, czy to jest najwyższa restauracja na świecie?
To jest.
Tak jest.
Boom!
Na sto dwudziestym drugim piętrze.
Smaczne. Z czego ja się cieszę? Ja nie jem. No.
Come on, come on, habibi.
Słuchajcie, to wjechaliśmy, jesteśmy w widok. No tak, czy ja wiem, to z Pałacu Kultury trochę lepiej widać.
Robert, pomachaj.
Czy to jest wyżej niż Pałacu Kultury? Nie.
Ale czy jest lepiej?
Też nie.
Troszkę tak, z tym wyjątkiem, że tutaj to jest osłonięte, na Pałacu Kultury jest przewiew. I to jest jedyna różnica.
Także można powiedzieć, że wyprzedziliśmy tutaj no, o dekady Dubaj.
Na Pałacu Kultury jedzie winda? Jedzie. Na Pałacu Kultury można zjeść? Można zjeść.
Można sobie.
I my też...
Taniej jest, taniej, lepiej i są zapiekanki spod pałacu. A tutaj? Ej, jakieś fontanny.
Not too bad, not too bad.
Jakieś fontanny. Maciek, co powiesz na wyzwanie? Kto nie zje... Nie.
To mówię nie.
<laughs> Kto je kolację, musi umyć szyby od, od zewnątrz.
Nie wymyślaj teraz, bo przegrałeś i trzeba się tego trzymać, a nie, że teraz będzie...
<laughs>
Przegrałeś, jest kara, a my mamy nagrodę. Bon appetit.
Zaczyna do mnie docierać, że nie będę tu jadł nic i zaczyna się być przykro po prostu. Panowie, ale zjecie tak szybko zupę i, i lecimy dalej, nie?
Ale ty też zamawiaj i my będziemy jedli twoje, bo tak to szkoda, żeby się zmarnowało.
Czyli mam zamówić, popatrzeć, powąchać i oddać.
Tak, i my będziemy to jedli.
Dobra. Nawet mam tutaj serwetkę, jakby się, jakby się zaślinił z głodu pewnie.
Ale ja ci coś powiem. Nie martw się, będę ci opowiadał, jak to smakuje, także bądź spokojny.
<laughs> Ja wiem. <laughs> Panowie, czy mogę pić herbatę w ramach wyzwania?
Sam wrzątek.
Wrzątek, dziękuję. <laughs> Sibas. I czego jeszcze nie zjem?
Creme brûlée. Jeszcze nie zjesz kremu brûlée.
Dobra. And creme brulee. I'm gonna...
Tego nie zjesz, a ja na tego nie zjem.
Yes. Poproszę creme brulee. Weź mnie nie denerwuj, ja już jestem wściekły.
Robercie, starterek.
To super, smacznego.
Telefon, nie wiem,
Chleb jak chleb. Pyszny.
<laughs>
Ale słuchajcie, to jest hit. Robert jest na czczo, a jest godzina osiemnasta dwadzieścia.
It's a welcome appetizer from our chef. It's uh, potato spuma velouté with the potato chips.
Czyli po prostu e, puree ziemniaczane z chipsem z ziemniaka.
To to samo zrozumiałem.
Jak z truflami.
Pachnie jak, jak placek ziemniaczany.
Takie świeżutkie, jak lejsy prosto z pieca.
Dobra, jedz to już. Masz mojego kartofla.
Robert, nie może, to, to ja z chęcią zjem.
A jak oceniasz?
No naprawdę bardzo dobre. Jako takie przystawka mega, mega fajna.
Szczerze, powiedzia- szczerze powiedziawszy, tak bym dostał taką porcję, taki głodny jak teraz i miałbym to zjeść, to bym się bardziej zdenerwował niż teraz jestem zły, więc dobrze, że to oddaję.
Ale też oko można pocieszyć, bo te potrawy ładnie wyglądają.
No świetnie, ale mi się oko się, oko mi się cieszy.
Pokaż, jak ci się cieszy.
Oko mi się śmieje po prostu. <laughs> I jak smakuje? Poczekajcie, jak tuńczyk, tak? Jak? Jak?
Ale jakie to jest mięciutkie.
Ta na pewno. Dobra, ty.
Jakie to jest doprawione.
To jest normalny z puszki taki.
Mmm, nie, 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 nie.
One otwierają puszkę i jest taki dźwięk taki jak wypada z puszki. <laughs> Taniej, efekt ten sam. A oni się zachwycają, takie dobre, a to mówię, że <coughs> paprykarz szczeciński lepszy.
Poczekaj. Tak? Chcesz? Bartek? Skosztuj.
Tak, ja skosztuję.
Ktoś tu będzie jadł danie główne.
No, to dlatego nie ma właśnie.
A zgadnijcie, kto nie zje.
Średnio to wygląda, jak mam być szczery. No naprawdę, stary, jakby to są takie danie główne, za tyle pieniędzy, stary, to...
Odrobina sosu. Nie no, zimne, niedobre. Żartuję.
Ale trochę, trochę zimne, co?
Trochę zimne.
<laughs> Wiedziałem, że to...
Panie Robercie, czy skorzystając z okazji, że pan...
Tak, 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 zabieraj to.
Ja tylko troszeczkę, Bartek, bo ty miałbyś ochotę też skosztować?
Tak, tak, ja troszkę, ty zacznij.
Ja... Po...
Ojej.
Ja nie wiem, czy to ryba, czy to kisiel, albo budyń, bo takie to jest delikatne.
Jakby oni się zatruli tą rybą, <laughs> ja bym chciał, żeby oni się zatruli.
Ojej.
Żeby do końca wyjazdu nie w, z kibla nie wychodzili, <laughs> jak ja bym chciał.
Szczerze? Szczerze? Twoje półeczkę wyżej niż moje.
No, ja nawet jak nie jem, to wybieram lepiej niż ty, a jakbym ja to w ogóle bym wybrał. Żeby tak się ością zakrztusił. <laughs> Ale tu bombkę z choinki dostaliście, chłopaki.
Nie, rozpadło się, muszę to ratować. A nie.
I puste w środku, tak. Puste w środku, myślałem, że tak jak bajaderka naładowane drożdżami. O Jezu, jak pachnie ta czekolada, ale pachnie ta czekolada.
Nie wiem, czy to będzie słychać, ale to jeszcze chrupie.
Nie, ładnie pachnie ta czekolada, ale to jest ostatnie danie i jak wytrzymam, to wygrałem, znaczy sam ze sobą.
Muszę powiedzieć szczerze, że jestem z siebie dumny. Ja nie wiem, czy bym się powstrzymał i bym nie zjadł, także gratuluję.
Dziękuję. Szczerze powiedziawszy, nie powinniście jeść, jakbyście byli moimi przyjaciółmi.
Bardzo dobrze.
A ty mi jeszcze zabierasz. <laughs>
Spróbujmy creme brulee.
Te dodatki zajebiście wyglądają.
Wyglądają, no.
Ten krem waniliowy.
Tutaj boróweczki, truskaweczki i...
Mm, no tego kremu próbuję, daj to spróbować.
Dam, dam.
Jak smakuje mój creme brulee?
Próbuję.
Nie, ale on wszystko będę mówił, że jest przepyszne, bo jest złośliwy. Powiedz szczerze.
Nie, szczerze jest dobry.
Okej.
Natomiast jakieś trzy lata temu w Lidlu była taka kolekcja, że też wypuszczali kremy brûlée. Jak ja sobie robiłem sam, to bardziej karme- karmelizowałem tą górę i mi bardziej smakował.
Dziękuję, do widzenia. Nic nie straciłem.
Czemu klaszczecie, wylądowaliśmy?
Tak, znaczy ja dopiero wystartuję, nie? A Maciek jak tam? Lecisz grubo?
Jeszcze na razie jest wznosząca.
Biznes klasa?
Na razie jestem jeszcze pomiędzy, już idę do biznesu.
<laughs>
To dla kucharza czy urodziny ktoś miał?
Kucharz przyszedł tutaj specjalnie po pochwały. Z, ca- z całego stołu padło jedno zdanie, no it's okay. I poszedł mega smutny i płakał.
Mm. Nieprawda, my tutaj z Bartkiem powiedzieliśmy, że ekstra, prawda?
Ale stary, to było, to było takie it's okay. Ja widziałem łzy w jego oczach. Jak ja bym jadł, a nie jadłem, to bym, to bym go naprawdę bym go na rękach nosił.
Tak, to ty by...
Fajnie było?
Ale się skończyło i ty w końcu będziesz mógł coś zjeść.
Tak.
Także wpadajcie też do niego na kanał.
Nie, nie, przede wszystkim wytrzymałem bez jedzenia tam. A mam nadzieję, że was brzuchy bolą, panowie, z łakomstwa, bo zjedliście moje porcje.
Nie boli, nie boli brzuch. Nie wiem, czy z łakomstwa, czy ryba była zła.
<laughs> A dusza? A dusza?
Powiedzmy...
Dusza jest okej, dziękuję.
No właśnie.
Powiedzmy sobie szczerze, było pysznie. Ty nie wiesz, co straciłeś i niech tak pozostanie.
Nie wiem. Nie chcę wiedzieć. Ha, czekaj, wracam tam, tylko dajcie tysiąc złotych i idę.
Tysiąc złotych? Za tysiąc złotych to ty sobie możesz wjechać windą do góry. Także w dzisiejszym pierwszym odcinku to by było wszystko. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę. No i widzimy się w kolejnych odcinkach, bo tutaj w misji Dubaj będzie się działo wiele więcej z naszą fantastyczną ekipą i mam nadzieję, że będziecie razem z nami.
Oh yeah, baby!
Tak.
A już w kolejnym odcinku zwiedzimy dubajski targ. Zjedziemy przez centrum miasta na linie. Polecimy helikopterem. I weźmiemy udział w niezapomnianym show w restauracji Billionaire.